No i od wczoraj praktycznie cały czas pogoda wygląda tak. Cały czas wieje silny wiatr i pada deszcz. Gdyby był sam deszcz, spoko, sam wiatr, spoko, ale deszcz i wiatr oznacza, że wszystko, co mamy pod markizą, nam moknie, e, więc w zasadzie z przyczepy ciężko wyjść. E, I dlatego planujemy zrobić sobie jakąś wycieczkę. Trzeba przyznać, że biorąc pod uwagę tak duży opad, jaki był, to pole kempingowe jest e, suche. W prawo, w lewo?
Możemy na prawo pojechać do tej
Weź, bo kolor jeszcze z karty zejdzie. Jest taka restauracja w Giżycku, nazywa się jak?
Wieprz and pieprz.
Wieprz and Pieprz. I naprawdę, jeżeli chodzi o burgery, są tutaj wyśmienite.
Próbuję złapać tą
Bardzo dobre, dlatego postanowiliśmy przyjechać specjalnie. Dezynfekujemy karty, prawda? Mam nadzieję, że tutaj nie rozmarzę się <laughs> zaraz.
No to, a dlaczego to ciocia zdezynfekowała karty?
No bo się wszystko dezynfekuje, takie czasy. Dobra?
Ale ja próbuję, ale to jest za szybkie.
A to jaki masz? No, biorę standardowo frytki. Tak więc wszyscy wzięliśmy burgery, ale zbieg okoliczności.
A Mateusz możesz ode mnie brać, bo ja w sumie tam nie zjem. Po deszczowym dniu ciepły dzień, więc wszyscy korzystają z wody. To jest wręcz gorąco. Dziewczyny mają uszkodzony materac, uchodzi trochę z niego powietrze, ale dają radę pływać. Właśnie Kamil skorzystał z tej przyjemności. Mateusz z Kariną poszli bardzo daleko, bo tutaj bardzo długie spłytko.
Trochę wejdź.
Twoi rodzice właśnie głosują korespondencyjnie.
Na co?
Pokazali mi, który numer zaznaczyć.
Tak, obydwa głosy tak zaznaczyli?
No tak, chyba tak.
Pasażera, odpływamy! Tradycyjnie przed końcem wyjazdu zawsze robimy prezentację kempingu. Tak więc wam pokażę, jak ten kemping wygląda. Kilka rzeczy nas zaskoczyło pozytywnie, parę negatywnie, ale ogólnie jest to jak na razie najlepszy kemping, na jakim byliśmy na Mazurach. Wielkim plusem kempingu jest drenaż wszystkich stanowisk. Nie wiem do końca, jak to jest zrobione. Widać w niektórych miejscach takie, takie jakby sączki z kamieni.
I one są co chwilę, dosłownie co kilka czy kilkanaście metrów, w zależności od miejsca. I powiem wam, że o ile pierwsze dni były upalne, gorące, jak tutaj przyjechaliśmy, to ostatnie dwa dni po prostu lało i to w zasadzie cały dzień. Zobaczcie, nie ma żadnego śladu, nie ma żadnej kałuży, a jesteśmy w zasadzie w najniższym miejscu kempingu, bo jesteśmy przy samej wodzie. Trzeba przyznać, że kemping jest zrobiony z głową. Oświetlenie się włącza dosyć wcześnie i świeci się przez całą noc, tak więc kemping jest też w nocy dobrze oświetlony, a droga dojazdowa jest utwardzona. Bardzo dużo na terenie jest rozlokowanych skrzynek elektrycznych, tak więc z podłączeniem do prądu nie ma problemu. Zabezpieczenia są solidne, tak więc można uruchomić klimatyzację, ogrzewanie czy inne rzeczy, jakie się ma w przyczepie. Tutaj z prądem żadnych pro- problemów nie mieliśmy. Natomiast nie ma dostępu bezpośrednio do wody przy tych skrzynkach, tak więc trzeba chodzić do budynku sanitarnego, żeby taką wodę przynieść. Więc niestety jak ktoś chce być blisko wody, to jest dosyć spora odległość do sanitariatów. Na terenie jest boisko do siatkówki, plac zabaw. Tutaj mamy pomieszczenie sanitarne i osobno zrzut do wody szarej. Trzeba przyznać, że dosyć solidnie wykonany, bo to jest z najazdem dla kamperów. Tutaj oczywiście też można zrzucić szarówkę z przyczep kempingowych, ale przede wszystkim jest to przeznaczone dla kamperów. No i jest to zrobione dosyć profesjonalnie, bo jak widzicie, jest to przede wszystkim utwardzone, czego na wielu kempingach byście nie uświadczyli. Tak wygląda toaleta chemiczna. Woda jest na miejscu. A tutaj są kosze, gdzie obowiązuje segregacja odpadów. Koszy jest dużo, nie trzeba tu nic upychać, ale segregacja jest obowiązkowa, tak więc no, trzeba mieć przy przyczepie kilka worków na śmieci, żeby, żeby po prostu to jakoś tam dzielić. Tak jak widzicie, to jest tutaj rower wodny, ale tam w garażu są również inne sprzęty wodne, które można wypożyczyć. One nie są jakoś tam specjalnie drogie. Na kempingu nad jeziorem również jest dostępne palenisko do ogniska. Powiem szczerze, że tak jak zwykle Iwonka wybierała kemping. W początku nie miałem ochoty tutaj przyjeżdżać. Wprawdzie średnia ocena kempingu jest bardzo wysoka, natomiast pojedyncze zdarzały się takie negatywne opinie, które trochę mnie odstraszały od tego miejsca. To prawda, że jest ten cichy kemping. To prawda, że właściciele pilnują porządku. Nie ma hałasów po dwudziestej trzeciej, bo cisza jest dopiero od dwudziestej trzeciej do siódmej rano.
Niektórym to pasuje, niektórym nie. No nam to akurat było bez różnicy, bo w sumie nie hałasujemy, mimo tego, że mamy dzieci, to tak mniej więcej o tej godzinie zawsze chodzimy spać. No ale wiem, że dla niektórych to może być problem. Respektowany również jest wyjazd do godziny jedenastej, e, ponieważ nawet w łazienkach czy w toaletach są różne, w różnych miejscach jest po prostu przypomniana ta informacja wielokrotnie, że doba kempingowa trwa do godziny jedenastej. Zakładam, że skoro jest to wielokrotnie przypominane, to znaczy, że mają z tym jakiś tam problem. I prawdą jest również to, że jest stosunkowo mało toalet, bo my akurat, zobaczcie, jesteśmy w sezonie, gdzie tych przyczep jest mało, większość pola jest pustego. W sezonie wysokim, kiedy jest dużo ludzi, może być to tylko problematyczne, ponieważ są tylko trzy prysznice męskie. Poza tymi wadami wszystko jest w porządku. I
Jeden z najpiękniejszych wieczorów. Cudne zachodzące słońce. Chłopcy usadowili się pod drzewem, to ulubione ich miejsce na wieczorne siedzenie. Chcecie? Chcecie ten chlebek? Popsikajcie się może mugą, co?
Oli masz.
To Mazury, Mazury, Mazury. Mazury, Mazury.
Oliver uwielbia karmić kaczki i łabędzie. A tutaj te kaczki i łabędzie są wyjątkowo łase.
Tak się najedzą.
Ciotka chce pokazać dzieciom, jak się puszcza kaczki. Za duży to musi być malutki.
Bitwa!
Dobra, takie będzie chyba wystarczy. Poczekaj.
No!
Daj.
Ale słuchajcie, w kaczkach nie chodzi o to, żeby kamień w kaczkę trafić.
Sorry. Dobra. Przepraszam, przepraszam.
Ale
Cześć Oli, zbieramy się do domku. Powoli. Co ty masz za pamiątkę z nad Mazur? Wielki kamień, tak? Powoli się zbieramy, już prawie wszystko spakowaliśmy. Jeszcze tylko podłoga. Pojemniki. Jeszcze mały rozgardiaż. Wyruszyliśmy już w drogę. Pakując się, dostaliśmy telefon od dziewczyn, że samochód im się popsuł. I to zupełnie niedaleko od tej miejscowości, gdzie byliśmy.
no. I to jeszcze wydaje bardzo brzydki dźwięk ten samochód. Taki bru, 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 bru.
No właśnie już nie wydaje. W ogóle.
Już nie wydaje w ogóle.
Na początku wydawał dziwne dźwięki, a teraz nie wydaje. Dziewczyny czekają na mechanika, a my jedziemy szybko do domu, żeby w razie czego po nie Kamil mógł wrócić z lawetą. Mazury cud natury.
Ale żeby jakaś stacja była z parkingiem, to nie.
Wreszcie!
I przyjechaliśmy do domku.